Wyobraź sobie noc na pograniczu. Ciemne góry Spiszu, mgła, cisza i jeden dźwięk, kopyta koni, które pojawiają się znikąd. Walenty Rogawski, lisowczyk, którego nazwisko kojarzyła cała północna Słowacja, choć nikt nie wiedział, skąd jest, ile ma ludzi, ani kiedy znowu wróci. Wjeżdżał w doliny tak, jak inni wchodzili w swoje domy. Omijał straże, znikał między drzewami, pojawiał się pod murami miast, zanim ktokolwiek zdążył podnieść alarm. Mieszczanie zapisywali w księgach jedno: przyszli ludzie Rogawskiego. Zabrali konie, zniknęli. Nie palił wszystkiego jak szaleniec. Nie robił tego dla hałasu. On działał jak skalpel. Uderzał w żywność, w konie, w posłańców, w to, co mogło zatrzymać całą armię. A najbardziej przerażało to, że zawsze wracał żywy. Aż któregoś dnia przestał. Nie ma grobu, nie ma ostatniej bitwy. Jest tylko echo strachu, które przetrwało w dokumentach wrogów. Już dziś o dwudziestej Walenty Rogawski, lisowczyk, który postraszył całą Słowację. Prawdziwa historia zwiadowcy na YouTube i Spotify.